Halo, słychać mnie? To jest pierwszy odcinek z Fortnite'a. <coughs> Jeszcze się nie poprawiło, ale nie wiem. Może... Ech. O! Zagramy w Switch? Switch? Nie, Mega Lamp XXL. To jest fajne. Ja w to grałem. Ale sorki, że długo nie było filmików. Ale no. No. Wiecie co. Chyba, a w Fortnite były problemy techniczne, ale wy to chyba widzieliście, ale ja nie wiem. A kto z was był na tym, żeby załatwić nowy sezon, to dajcie łapkę w górę, bo tak to nie będę wiedział, a komentarze są wyłączone. Ja ich nie mogę włączyć. <coughs> I było słychać to, prawda? A słyszeliście to? To musicie znowu zostawić łapkę. Odlajkować i dolajkować. Dobra? Tak się robi. Dodaj do wszystkich sezonów. Chcecie najstarszy sezon? Taki, co tam była klasyczna muzyka? To znowu odlajkujcie i dolajkujcie. Będzie dobrze, jak dolajkujecie i odlajkujecie. Uuu, ale ten Rocket League jest szybki. Najlepsza muza. O! Za szybkie! Rocket League. A. A! Czemu Rocket League? Czemu taki jesteś? Nienawidzę cię. Ale i tak w ciebie kiedyś grałem. Kiedyś, pamiętaj, kupi Rocket League. O, wiadę tu jest!
Wyjeżdżam. O! Nie! Uch! AFK, AFK, XP. Czemu tego się nie da rozwalić? Jestem na AFK. Oszukuję! Oszukuję! Sorki, że tak długo nie mówiłem, ale wcześniej miałem skupienie. Wow! Bus!